Dzień dobry, w piątek, godzina 8:30. W piątek. U Was jest 6 godzin do tyłu, czyli w nocy, środek nocy. O, idziemy do basenu o poranku. Pierwsze pompeczki zrobione. Odświeżymy się i lecimy na atrakcję kolejną, jakiś wodospad dzisiaj w lesie tropikalnym. Wyczailiśmy. A tu bambusy. Palma bambusowa, czy jak to się tak nazywa? Dobra, do wody. O, pani tam zamiata. Że klimatyzacja jest na 26 nastawiona w nocy, bo inaczej by się człowiek <laughs> nie wyspał, a i tak komary nas męczą. Komary. Tak, klima sobie chodzi. A idziemy popływać. Po ćwiczeniach trzeba popływać, nie? Cieplutko. Dzisiaj Ewa dostała takiego wielkiego kokocha. Tam z 2 litry płynu jest chyba. Zobaczymy, ten mniejszy to się zamienimy, nie? To jest piątek, poranek. Pierwsze nasze jedzenie to kokos zawsze, już tak tradycją się stało, nie? I za dwie dyszki 20 tysięcy jeden. I poranny kokosik zamiast kawy. Sklep pojechał. Park jakiś, nie wiem, park czy co to jest, ogrody jakieś z wodospadem, płatne. A my nie lubimy płatnych atrakcji, bo to wszystko pod turystów. No ale idziemy już, no, bo było w pobliżu. Jakby.
O, rury mają zgrzewane, czy to klejone? Klejone chyba, nie? Zobaczcie. Normalnie jak u nas, podobne. 3/4 cala. Takie plastusie wszędzie. A tutaj takie, o, jakieś postacie dziwne. Nudy w takim parku. Drzewo tu pod wiatą stoi, takie jakieś chyba stare. Musi być. Wejdę na chwilę. O, całkiem tutaj dobry klimat ma.
O, widzisz? Taki domek, co?
Drewienka. No, zobacz.
No.
I chłodno tu, nie?
No.
Strecha taka z trzciny.
Ale jak dobrze zrobione. Czuć tutaj chłód.
No. Naturalna klimatyzacja.
Jeszcze
Nie wiemy, czy to dzwony takie ichnie. Małych dużo, kilka. I taki duży jeden. I stół fajny. I ławka z drewna. Ja cię. Ławeczka fajna. To ładne. <laughs> Sala na samej górze. To z drewna wszystko. Takie mają tutaj mebelki. Stoliki i kaczuchy francuskie. Wietnam był kolonią francuską. Tak, kaczki francuskie. Dlatego bagietki są tutaj również po Francuzach, bo to kolonia była francuska. Wietnam. Tutaj część już taka mniej pod turystów, bardziej naturalna.
Ale małpy powieszali. Jeszcze małp tu nie widziałem żywych. O, patrzą się. Tutaj potok płynie. Słyszycie ten dźwięk? Nie mogliśmy wyczytać w internecie, co to za zwierz czy owad, a bardziej owad robi taki hałas w tych lasach tutaj Wietnamu. Może ktoś wie? To proszę o odpowiedź, podpowiedź. Szukaliśmy, nie możemy znaleźć. To jest przenikliwy taki dźwięk. Dochodzimy do tej głównej atrakcji. Wodospad. O, kąpią się ludzie. Idziemy się wykąpać. Ciekawe, czy zimno. Morsowanie w Wietnamie. Parujemy. Mój ręczniczek z zawodów sportowych. Zobaczcie. Triatlon 2017 rok. Tak to bywało. Śmigamy, bo gęsto się robi. Związek Radziecki tutaj dominuje. Tam nasza miejscówka kokosikowa. O. Jesteśmy znowu tutaj, krzesełeczka, tam butle zaraz wylecą w powietrze. W nowym miejscu. Wodę mamy schłodzoną, proszę. Nie wiemy, jak stan sanitarny tej wody, co prawda. W sensie bakteriologicznym, ale no trudno, będziemy w kiblu siedzieć. Mam nadzieję, że zupę z wołowiną w końcu trafimy i makaronu nie będę musiał Lucjan jeść.
Tam i tak jest makaron. Zawsze jest makaron.
Oczywiście tam jest makaron, to... Ale Budda nie widzi, to zjem. Bracia Rodzeń nie patrzą. Zajęci są promocją czwartej książki. Daliśmy limoneczki, malutkie takie, o. No i zielska trochę, ale to będzie hit sezonu na pewno. Nie wiemy, co tu jest. Ketchup jakiś, czy ichni sos. Tu papryczki chili jeszcze są jakieś. No i sprzęty do jedzenia. To jest właśnie mięsko. I mamy w końcu tą tradycyjną zupę z wołowiną. Takie widzicie kawałki, ale tu jest też kiełbaska chyba. No i kawałki wołowiny, zielsko, przyprawy. Jemy. O. Thank you. Ja ręką. Jeszcze takie dostaliśmy kiełki różnego typu.
Wołowinka właśnie taka. Niestety makaroni też jest.
O, zielonina.
Ale dużo zielonego. Naprzeciwko jest szkoła, dlatego taki harmider.
No jest.
Przerwę dzieci mają.
No dobre. Dobre.
To takie sobie to. O.
A to? Czy to jest pies?
Nie wiem, takie sobie. Kiełbasa.
To mówisz, że to lepiej smakuje z tym?
Jeszcze nie wiem, ja już tu wszystko robię dobrze. Takie zioła jakieś, jak pietruszka.
Nie, to nie pietruszka.
Jak seler.
To jest. To magii.
Mhm. Dobre.
Mięta.
No. Dobre, nie?
Mhm.
Wyżarłem już wołowinę prawie całą, a jeszcze tu jest kawałeczek. No. Także smakowite jedzonko. Będziemy tu przyjeżdżać, bo mamy blisko całkowicie. Kończymy właśnie. Bardzo dobra.
To będziemy codziennie jeść.
Mhm.
Tak dla informacji, to my mamy hotel z bookingu, wynajęliśmy sobie sami, lot czarterowy i jedzenie organizujemy sobie sami zupełnie na mieście, jedząc potrawy tu lokalne. Także to jest najlepsze rozwiązanie, żeby poznać miejsce, w którym się jest, poprzez jedzenie, tak? Jest czas na obserwację, na poznawanie nowych smaków i tak dalej. Ale to zapewne wiecie. Guten appetiten. Masaż sobie tu. Dobra, idziemy płacić.
Serek dostaliśmy w prezencie. Po 40 tysięcy zupa.
Nie jest słodkie.
To jest na nasze, już szliśmy po 8 zł zupa, tak w zaokrągleniu mocnym.
Już liczę.
Więc taniocha, 16 zł zupa z wołowiną porządna, taki rosół z zielskiem, widzieliście, nie? No i deserek gratis. Nie wiem, smaczne?
Smaczny, bardzo dobry.
A jakim smaku to?
Nie, taka dziwna galaretka. Nie jest to słodkie, ale takie dobre, smaczne. Jakby zmielony jakiś owoc.
No dobra. Jedzenia tutaj, jak widzicie, jest to część restauracyjna. Tu są też butle gazowe, pan handluje. I też tam jest warsztat naprawy skuterów, tak tutaj. Tutaj jest warsztat, to chyba syn prowadzi. Ale to kokosik. <laughs> Ja nie jem deserów jakby coś, to ona je tylko. Chusteczka, bo karczycho zjarane. A jedziemy z pół godziny teraz do tam, gdzie są plaże jakiekolwiek.
Dobra. Dojechaliśmy już na lokalne dróżki. Zmierzamy na plażę. Jakieś 15 minut się jedzie od nas na fajne plaże na drugą stronę wyspy. Ona tu w tym miejscu jest dosyć wąska, więc dlatego tak szybko.
Mieliśmy się trochę. Dużo takich małych meduz jest. A może wam pokażę, nie? Albo nie będę wchodził. Takich pełno małych, aż galaretka. W galaretce się pływa troszeczkę. Ale spokojnie, parzą raczej, więc idziemy sobie teraz gdzieś tam. Gorąco jest, a u was jak tam? Takie małe kluchy, widzicie? Galaretka i tego jest dużo w wodzie. No jakoś nie jest to upierdliwe. Takie wybrzeże, resorciki po tej stronie wyspy, czyli po zachodniej stronie wyspy.
Tam północ wyspy, o tam. Już wam pokazywałem chyba tą wypożyczalnię. Tutaj wypożyczalnię jest na każdym kroku full. O, chyba my mamy taką dokładnie Hondę, tylko białą. <laughs> Ładniejsza nasza, nie?
Ładniejsze.
Kaszczołki tam są. Często prądu nie ma, więc agregaty w pogotowiu. Ale i ołtarzyk też.
Ołtarzyk jest.
Liczniki jak mają. Tak na słupach, nie? No, łatwy dostęp przynajmniej.
Skuterek jest, jak widzicie, można dosyć bezpiecznie zostawić. I jeszcze w cieniu udało się.
Pokażę, jak rozwiązujemy internet, żeby być w sieci w zasadzie cały czas. Tutaj jest telefon z Androidem, tu siedzi karta SIM kupiona jeszcze na lotnisku. Tak, i ona daje nam internet na dwa telefony. To jest taki router nasz przenośny. Tak to rozwiązane mamy. Zapinamy kaski zawsze i szpula. Znowu kokosik. Nudne, nie? Ale pić się chce. Cały dzień na kokosach w zasadzie. Dobrze widać może.
Fajnie.
Tyle tej wody. Pan wyłupał porządnie. Lody, lody.
Kokosie, woda kokosowa to izotonik. Bardzo dobry. W czasie wojny, w czasie napaści Amerykanów na Wietnam, woda kokosowa służyła do przetaczania zamiast krwi rannym żołnierzom. Przynajmniej tak wyczytałem. Więc ten skład wody kokosowej jest bardzo podobny do osocza krwi. Także można sobie zamiennie, dlatego tak pijemy go, bo jest zdrowy i tani.